Siemanko, dzisiaj nagrywamy, jak przechodzę Ohio Mode. Może mi się uda, może nie, zaczynamy. Tu, o, postawię 100. O, mama, to Ohio Mode tak działa, że jak, o, mam za stówkę, nie? I traficie faktycznie Titana, a faktycznie upgrade Titana Clockmana to go nie postawicie za 100, tylko za ile ma. I teraz szukam jednostki. No dawaj. Large kamera, taki, moving. G, o, jak on się nazywa? Green Laser Camera. I to się uczę tych nazw, nie oglądałem, nie wiem. Patrzę, jak się nazywa. Po nazwie będę po prostu patrzył. Tylko patrzę na dobre i na złe jednostki. A jest, widzę, że jest farma. Jest taka jednostka w ogóle w grze. O! Co? Cash? Instant incoming. Czyli w Skibidi Toilet jest taka jednostka. Okej, spoczko. Green Laser, tak się nazywa. To? Aha. Usunęło mi kasę, oddawać kasę, złodzieje! Złodzieje! Mam tu gdzieś złodzieja schowanego. A nie mówiłem, złodziej. Mówiłem, że złodziej się wkradł. Kasa jest ważna. A to kasuje ci. Potrzebuję coś na AOE. Nie mechów, przecież nie kupię mecha, bez przesady. Nie. Po co ja go usunę? O. Scientist cameraman. Scientist cameraman. Spider TV. Mi się wydaje, że Titany dużo kosztują, nie? A nie mało. Bo Titany to w końcu Titany, nie? Plac kome... No kolejny zajęty. Kiedy nie potrzebuję kasy, to dostaję co chwilę kasę. Kiedy potrzebuję bardzo kasy, to w ogóle nie mam kasy. Rzuca tym.
No co, ale nie mam farta. W ogóle. No nie, no nie śpi. A co to za dwie tarcze? Co to za dwie tarcze i co to za kibel, ja się pytam? Co to za kibel? Przyszedł za kibel. Czemu? Mutant toilet, boss toilet, glasses toilet. Czekaj. Nie, nie wiem, ile on kosztuje nawet, więc nie kupię go, bo nawet nie wiem, ile kosztuje. Ej, wstawaj, przecież cię nie wziąłem po to, żebyś chramał. Nie śpi się na wojnie. Mój kibel cię zje. Nie wiem, ile to kosztuje wszystko, więc. A bo to kosztuje ile? Poczekam do kolejnej fali. Bo cykam się, że nie będzie tyle kosztował, co ile. O! Co to jest? Save Clockman Revive back to start. O, cofa na sam początek toileta pierwszego. No to super. Ulepszę go. Ulepszę scientistów. O, bez kasy. Ile ja mam tego farmy kasy? A teraz szukam. Co to za jednostka? Upgraded Titan Clockman? Sprawdzimy, jaki moc. Ja poczekam kilka fal, bo on mi się wydaje, że kosztuje około 3 3000 kaski, więc poczekam na tyle. Bo nie chcę stracić takiego olbrzyma, nie? On kosztował 3500? Ale się wyrobiłem dobrze. Co to robi? Ultra Time Stop. Upgraded Titan Clockman of High Power Time. Aha, czyli ma razy, czyli będzie miał 6000 pewnie zasięgu. I zatrzymuje i ma damage 30 chyba więcej, czy ma razy. Nie umiem angielskiego, nie wiem. Pyk. On bije 10 tysięcy? A co to za jednostka? Bo wiem, że są ekskluzywy, mityki, mityki, legendy i legendy. Są chyba epiki, basic, są godly i patrzałem na rynku, są też ultimate i widziałem go. On bije 10 tysięcy? Ile? Ile?
Ja się pytam, ile. Uch! Oddawać mi 2000 zł. Złodzieje. Wezmę, bo wiem, ile kosztuje. Bo postawiłem go idealnie, to potrzebuję jeszcze 3500. Dawać mi jeszcze 400 zł. To potrzebuję ultimate'a postawić drugiego, bo idealnie się zmieściłem z kasą. No dawać mi te 400 zł. No, mam. Explosion. Chef Clockman, Barrier, Berect, Camera, Endering, Camera, Science Style. Czemu ona nagrywa? Hmm? Jezu, bo mi się wydaje, że Titany mi pokierują grę. I dlatego czekam na Titanów. Titan Mogman? Nie. Nie chcę go. Nie wiem, co robi, tak mnie go nie chcę. On bije 10 tysięcy i one przechodzą. Pumpkin. A są psy farmy? A mogłem bazę postawić ich. A bo ja idę tylko w kasę, zauważyłem, więc dlatego. No ale bez kasy nie wygram tej giereczki. Czym więcej kasy, tym więcej na wygraną. Dać mi 200 zł. O, daliście. I udał się upgrade. Superancko. 20 koła. Ile ma HP? O, 70 DPS-a ma 4000. Za chwilę zupgrade'uję farmę. Ty, o! Ta tarcza nie wiem, co nadal robi. Mam farmę kasy. Nie, poczekaj, bo... Poczekaj, stawiam go. Upgrade'uję, bo tu są chyba upgrade'y. Czekaj, szybko, szybko, szybko.
On wygląda fajnie. On bije 7000, on jest godly, widział. Axe Upgraded Titan Speakerman. Level. Piszę level pierwszy. Czemu piszę level pierwszy? To ja nie wiem. Level pierwszy. Teraz farmę upgrade'uję. Tysiącka dostaję. Bogaty będę. Aha, też tak się da. He? Czemu śpicie? Czemu śpicie? A co to jest? Hyper Upgraded Titan Speakerman. Słabo bije? 6 koła kosztuje? No trzeci upgrade. Ile? O, ale chętnie przyjmę takiego. Kolejnego Titana. Kolejny Titan. Ej, ja tylko nimi będę, ale ja nie znam innej jednostki niż taką. Mam takich trzech. One biją 10 koła, a boss ile będzie miał? Pewnie z milion. Na trudniejszym trybie. Pewnie z milion. I 600 monet dostanę, to mało. Milion HP to mało. Ja wiem, że on będzie miał milion. Jak więcej, to se nie dam rady. Aha. Czekaj. Szef. Szef, a nie miałem kasy. Rzucaj tym! Czemu on papierem rzuca? Teraz zauważyłem. To nie, to... Nie wiem. Poczekaj. O, ile? 8 koła. 8 koła. Mam max 25. To jest czołg, który ma mało. Jeszcze jedną rzecz mogę postawić. Szukam.
10 koła. To ten kosztuje na czwarty level 4 koła, ten kosztuje 6 koła na trzeci. On jest taki tani i dobry. Ty, proszę cię, nie śpi. Green laser. Upgrade. One cały czas śpią prawie. Nie wezmą się do roboty, tylko muszą chramać. Nie no, żartuję. Spać, spać. Wyłącz. Wyłącz autoskipa. Bo będzie trudno. Wyłączyłem na chwilę. Bo może być problem. Bo nie wygląda, czy by było łatwo. Nie, rozwalimy. 250 tysięcy ma HP. Czemu to hyper dużo kosztuje słaby? Drogie jednostki powinny być dobre. Uch! Nie no, 10 koła utopiłem. No. 10 tysięcy utopiłem. Utopiłem 500 złotych. Nie no. Upgrade. Czemu oni tylko śpią? Tylko Titani nie śpią. Upgrade. Dobra. Pyk, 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 pyk. Ile on ma DPS-a? O, miło cię widzieć. Kolejnego Titan. Czemu ja mam całą mapę z nimi? To jak będę miał nową jedną upgrade kolejnego Clockmana, to sprzedam Hypera. San... Nie potrzebuję Santy. Nie potrzebuję Santy, utopię 10 tysięcy.
Jak się czujesz, że utopiłeś 10 koła? No nie śpi! Robota czeka na... Nie, ja go sprzedaję, ja go sprzedaję. Nie! On nie może być. Chef Clockman jest lepszy niż on. Niż ten Hyper. O! Kolejny ultimate chyba. Nie wiem. On bije 20 koła, to chyba ultimate. Ten upgrade Titan Drill Man. 50. fala, sprzedaje się farmę, bo co za falę widziałem. Daj 20 koła. Chyba, jeśli utopię 20 koła, to się zdenerwuję. Utopiłem 20 tysięcy. Nie, nie. Ultra time stop. Nie cofnę tego kiblaza. Nic się po nim nie ruszać, a się ruszają. Jaka logika? Nie wiem, ile kosztuje. Ale wiem, że hype. Udało mi się 18 minut. Bardzo szybko. A sprawdzimy mode, ale inny. Nie no. No co? Where are update game? Co to jest? Restart serwera. E? Nie będę grał z graczem.
Czemu nie mogę dostać innego niż Epika? Epic jest najgorszy, to no sprawdzę. Ja zbieram na opening. 10 tysięcy i 8 wydaję całą kasę. Jak trade? O, teraz tak trady działają. Ona nie wie, co to za jednostki, ona musi. Toilet. Please free unit. Ona ma unita, ta free unit, nie dam ci całego eku. Spadaj. Nie dam jej całego eku. Free jednostki, usta. To nie umią grać? Widzowie, nie będę miał klanu, więc nie gram z kimś, bo mi na końcu wyjdzie z tego trybu. Poczekaj, tutaj. Ściągnę farmę. Założę go. I wejdę na. Spróbuję ten tryb. Co to za trybik? Co to za trybik? Co to za trybik? On był 24 kwietnia. Nie wiem. Kiedy była Wielkanoc, ale które Wielkanoc? Ja nic nie mam na początek. Ja zapomniałam, że to nie jest teraz Santy Mode. I dużo gra Santy Mode i się naucz. Już 100 toilet! Ile? Ile one mają hapsa? Tyle to ja nie wiem. Czy ogarnę takie kible. 400 HP mam! Czyli cztery takie kible przejdę i przegrywają. I przegrywam. Czy oni są chorzy? No po 100 mają, czyli przegram, jeśli przejdzie cztery kible takie. Nie, no i przegrałem. Przegrałem. Bo nic nie mam innego. Przegramy jeszcze po 25, co, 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 co? Już przegrałem. Co? Ale zadają po 10, a mają 50. Brakuje mi 5 dolarów! A.
Działa już ten tryb. Jakbyście się pytali. Byłem dwa poziomy karnetu. Sam tego nie ogarnę.